No wiecie, chęcimy się, no. Nie mówicie pusiaki, no.
Tak, to teraz można.
No tak, no.
O kurde!
O, cześć! <laughs> Cześć, to jest Janowski, to jest kolejny odcinek z mapek w GTA 5 wraz z ekipą. Jeżeli Ci się spodoba, nie zapomnij o lajku i subiku. Miłego oglądania.
<laughs>
Se wytniesz to.
<laughs> Dobra. Zakodowane.
A Shepardowi Jadek?
Kaliko.
Czemu ja mogę?
No bo wiesz, płacę i wymagam, to...
Nie no, Shepardowi. Co pan?
Dzikiemu dałem Shepardowi!
Z dzikim to mam jakieś szanse chociaż, a Shepard jakby mnie walnął, to
A Shepard cię walnie, to...
Dokładnie.
zgon na miejscu, panie.
No!
O cieciu, o jak poleciał.
Mazowski! Ciulu! Ej, ale się ustawiłem.
No widzisz,
O kurde.
Oj, oj,
jak ci
O
oj, oj, oj,
pomogłem?
kurde, to cześć.
oj, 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 oj.
Ta, pomogłeś.
Ale zobacz, jaki atrakcję masz.
O Jezusku.
Zobacz, od razu jaki
O się.
Patrz!
atrakcja na filmie. Ty, co jest?
Nie! Wyrzuciło mnie.
Zostaw mnie. O,
No!
Aaaa!
jak tam krzaczy mnie, kurde.
<laughs> Ja chciałem Mazowskiego, nie?
Ale masz szczęście, Janek, że ten...
Zaczął mnie, krzaczą, kurwa.
A tu nie skręca!
Zostaw.
No wiecie, chęcimy się, no.
Tak,
Nie mówicie pusiaki, no.
No tak, no.
teraz można. O kurde!
O, cześć! <laughs> Piękne to było, zajebiste.
Przeleciałem Janowskiego, kurwa. Co jest? To było dobre.
O, kręcę pan, kurwa, tym
Ale
Ale tu nie
To nie
kaliko.
tak idealnie w ogóle,
skręca.
skręca!
nie? Ale tak idealnie.
O, bokiem!
Janek driftem.
O, cieciu.
Jak ty to mówiłeś? Fizyka, że nie driftuje? Zobacz, jaki drift zrobiłeś.
<laughs>
No dobra, panie, co pan?
Oj, Janek. Oj, uważaj.
Kurwa.
I lewo.
<clears throat>
Ostry prawo.
O kur, o, za ostry!
Short right, short right.
Ostrzeżył cię.
Za ostry, panie, kurwa, był.
O. I Mazowski to. Nie wali, dobra, jedzie.
Oj, będę brać od kogoś pęd i to od Janowskiego.
Bierz, bierz, bierz.
Oj.
Dobra, o, dobra,
Oj.
O, ale dostanę przekopę.
wyciśnij się. Bye.
Nie ma! O nie!
Dobra.
Jest.
Dobra, jednak jest, jednak jest.
Jest.
A dobra.
Co kłamiesz widzów?
Co nie, nie kłamię, o co ci chodzi? Po prostu powiedziałem, myślałem, że nie, jednak mi nie ten, nie wydupisz, ale to jednak.
Ja nie kłamę, co ty?
Ale jednak wydupił, widzisz, experience.
Jednak wydupisz.
Experience. Nvidia.
Experience.
O kurde.
Oj, oj.
O, sorry, sorry, dobra.
Janek wallride'em robi.
Ale przyjechałem.
O!
<laughs> Ale przejechał.
Oj, oj.
To samo Ola, nie zrobiłem.
<laughs> Zauważyłam.
Team Ola versus Team Zmazjowska.
<laughs>
Wow, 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 wow,
Oj, no o tym mówię.
Mazowski aj?
wow.
Kurwa, ty.
Oj, oj.
Bo Zmazjowski, tak.
Mazowski.
Miami!
Zmazjowski blać.
Mam takie dziwne wrażenie, że Dejan ma najlepszy samochód aktualnie,
Tak.
Jak najlepszy.
kondycyjnie. No kondycyjnie, ma prawie nówkę.
A, że kondycyjny, okej.
Nie no, Janowski chyba.
Może być. Może być tak.
<laughs> Nie.
O, bokiem.
Ola na grubo wjeżdża.
No.
Oj, oj!
Nie hamuje, oj.
Nie!
O.
Ola w zakręt, a co to jest?
Dobra. Pięknie.
Cześć.
Cześć.
O
Ale to nie
Cześć.
się panie!
skręca, naprawdę.
Ale ładnie.
Fuck, 360, kurwa.
No.
Nie zaraz drugi przyjedzie, no fuck.
No nie!
O chłop, jak bokiem chłop poszedł, o kurde.
O lol, jak
To było dobre.
Nie. Ale go...
<laughs> Jest!
Dobrze, nice, pięknie. Nice. Ola nie pojechała.
No nie!
Nie.
Meta!
Ola.
O kurde. Czy... No, jak mnie wypchnął!
Cześć.
Jak mnie wypchnął!
Zostaw mnie. Nie.
Przed samą metą.
Pomocy!
Zostaw. Tak! Nie, let's go.
Nie no.
Mamy to.
Dobra, wygrał.
Jak mi wypchnął pięknie za ten...
Dobrze.
Wypchał.
Poza bandę, nie?
Dobrze,
Ale
Poza barierki.
nara.
wypchał.
Infernus, 35 race.
What out.
35 race.
Jest piąty.
35 race.
Oh yeah.
Zobaczymy.
Hashtag 35.
Yeah, man. Infernus.
Czekajcie, chciałam powiedzieć, jak jest 35 po rosyjsku, ale zapomniałam liczby.
Mhm.
Jak po Rosji? Nie ma takiego języka! Ola!
Jak nie ma?
Jak nie ma, co ty?
<laughs>
Nie ma. Jest zbanowany. <laughs> Nie wiedziałaś o tym?
A, przepraszam.
Widziałem.
No też się jechało od tego, Hogatego mapkę.
Widziałem.
Kojarzę ją. Jechałem.
Oj, oj.
Wiesz co, ja chyba ją też kojarzę, chyba ją jechałem razem z tobą wtedy.
No, jechaliśmy chyba już, no. O kurde, jak mnie zwróciło. Aha, bo ja koła mam.
Mnie też!
Ja pier papier, to mi się z kołem stało, ty.
Masu, no
Dzięki, Janek!
I wziąłem was <laughs> we dwójkę.
weź, nie faj. Oj, ciule.
Koło mi do silnika wpadło, nie?
Ola do silnika padła?
<laughs>
Zobacz, taki twardą dupę masz.
To.
Blueq.
Aha! No.
No.
No ta. Wszystko jasne.
Jasne, jasne.
O tym zarzuca, co jest?
A to nie jest...
Mhm.
O kurde. O kurde. Zostaw mnie.
Oj,
Zostawiam.
Oj, sorry.
sorry, sorry. Dobra.
<laughs>
Nie, powiedziałbym dwie rzeczy.
No fuck.
Że to jest A, mapa Hogatego, albo B, to jest ta mapa, gdzie graliśmy na formułkach, co wtedy było pamiętne zdanie.
Jakie? O kurde, sorry.
Tutaj, no takie.
Że ten... Czemu hamowałeś?
Zakręt, no no.
A, bo zakręt. No.
No, to jest taka
<laughs>
Nie wiem, czy to nie było tutaj.
szansa w sumie.
Albo tak, no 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 no.
No.
I nie wiem, czy to nie było to.
Jezu, jak tym rzuca!
Chyba nie. O, sorry.
Już.
Bo ta mapka o Hogatego to chyba trochę inna była.
No to fest rzuca tym tyłem.
Możliwe w sumie.
5 okrążeń, Jezusku.
Chociaż może gościu robi ten, taki podobny do siebie.
A poza tym jest jeden plus, bo sprawdzałem, jak wchodziłem na playlistę, to żadnej mapki nie grałem od niej, oprócz tej jednej, co przed chwilą była.
A, no to okej, to może.
Więc
Okej. Jest to, dawać.
po prostu jest bardzo podobna i ta Ola jedzie.
Muzyka. Dun, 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 dun.
Dun, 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 dun.
To jest GTA 5.
Wiedziałam, że mnie zdepchnie!
Taka. Wall ride.
Nie hamuje, no czemu to auto jest takie ciulowe?
Ale nie, Inferno się fajnie jeździ nawet
Znaczy, no,
Nie.
Infernusem.
Nie, no to trochę
Zarzuca strasznie.
przyspiesza okej, ale nie hamuje, no i się ślizga.
zarzuca, no.
No dokładnie.
Ściska się, no.
Prędkościowo git, ale...
O, masz abusta, dobra,
O,
Jak to się
dawaj.
dzięki!
życzy.
<laughs> Ola jaka obita już. W sumie ja też.
Każdy chyba.
Chyba wszyscy, no.
<clears throat>
O!
Oj, oj.
Oj, oj.
Ale Infernusem strasznie zarzuca.
No.
Nie, fajny jest.
Ale nie, to nie jest ta mapka na formułkach, nie, nie, bo gdzieś indziej była ten zakręt, on był tutaj na lewo tam.
Nie, nie, to nie jest też ta mapka Hogatego, no. No. Nie, tej mapy nie graliśmy.
To nie, nie graliśmy, no.
Podobne są strasznie, ale nie są.
Tak.
Ale ta mapka na formułkach, do dzisiaj pamiętam.
<laughs> Fajnie był.
<laughs> To jest taka kluczowa już.
<laughs> Fajnie zapisało się.
Zapisało się dzieła w dziejach kanałów.
Tak.
W sumie dawno nie było formułek, więc może niedługo wróci.
To jest.
O, spoko.
Bo ostatnio już było za dużo tych formułek. Co chwilę było, no.
No troszkę tak, to prawda.
Tam wyścigi są fajne, bo dużo spychania.
I cyk.
I cyk, right.
Odbitka. Teraz się odbiłem od ściany.
<laughs>
Janek, daj boosta!
Uuu!
Wiesz.
Aj.
Aj.
Chciałem ci przywalić, ale nie.
Nie wyszło.
Bo jest za szybki.
Za szybki byłem, za szybki, za wściekły.
No. Tak.
No.
Rozumiecie? Nie. Ja też nie rozumiem.
<laughs>
No, film taki, no co?
<laughs> Nie o to chodziło. Miałem coś innego na myśli, a później nie wiedziałem już co
O kurde.
A, to ja nie wiem.
Okej, rozumiem.
i hogaty za oknem.
O!
Uwaga na uszy.
Ło, poszedł.
O kurde. Poszedł jak dzik wariat.
Poszedł hogaty. I w ścianę. I w ścianę.
Jak Hogaty jest w Poznaniu teraz.
Nie. <laughs>
Kurde.
Cicho tam! Klimat robię, no.
<laughs>
Klimat
Mówiłem?
Ola zawsze musi zepsuć.
robi.
Ola zawsze zepsuje, no, klimat.
A jak?
Ty, widzę, że Janowski tak samo koło masz prawe tylne jak ja.
No, też mam wysrane.
Przypadek? Nie sądzę.
Spokojnie, Blueq, ja tak samo.
Ja <laughs> też mam.
A ja mam przednie.
O kurde.
O nie! Dobra, my mamy swój wyścig, my się tu kłócimy, nie?
Dobra,
<laughs> To jest zabawa.
Ta, jasne, spoko.
Ja do was dojeżdżam.
Może się nie liczę, no.
Tak.
dobra, nie ma problemu, chódźcie się.
Mazu jak zwykle na farcie jeździ.
Przynajmniej będzie co do oglądania, bo trochę
Tak.
Spoceniec.
nudne. Se obejrzę u was.
O, nie usłyszał tego.
<laughs>
Ha!
O.
Nie bój się, mam to nagrane.
No, debil.
<laughs>
<laughs>
Ciężko mam nadgonić bez kitu.
Ale nie, powiedziałam, że Mazu spoceniec to więc no.
No, troszkę śmieszne.
A.
No, ostatnio ja byłem spoceniec, no to tak.
A dzisiaj się strasznie pocę, powiem. Ponad 30 chyba 2 stopnie.
I mi ręce się już spociły, nie?
No.
Ja pier papier.
U mnie 23 i pada deszcz.
No.
Ja bym chciał, żeby padł. Nie, ale za tydzień wiem, że chyba cały tydzień będzie padać, więc.
Może nie zapadać, ale żeby trochę chłodniej było.
Ja mam nadzieję, że w następnym tygodniu nie będzie padać.
Oby padało.
Nie, ja chcę mieć ładną pogodę w Rzeszowie akurat.
Łe.
Oj tam Rzeszów, olej Rzeszów.
Ja do chłopa akurat jadę, to więc no.
A wiesz, że chłop mieszka w Warszawie?
O.
Nie, to nie dziki.
Jak nie?
To nie dziki.
<laughs> Jezu, znowu.
Patrz, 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 od razu
Znowu się
<laughs>
o dzikim, zobacz, zobacz.
zaczyna, no.
Ja nie powiedziałem o kim.
Oj, sorry, Blueq.
A ja nie skumałem w ogóle. No spoko.
Ale dziki mieszka w Warszawie, to więc no.
No, no.
Ale wiesz, ja mogłem o
Ćwikła też na
A Entero mieszka w Rzeszowie,
czymś innym pomyśleć.
przykład, no co mam powiedzieć.
to więc no.
Wiesz, ja o czymś innym, ja powiedziałem tylko
<laughs>
A ja myślę o kimś innym.
miasto. No to patrzcie, jednak jest chemia.
Kto mieszka w Rzeszowie.
Jednak jest chemia, no.
Chemia nowe.
Nie ma żadnej chemii, kuźwa!
Chemia nowe jeje.
<laughs> Cigareta.
<laughs> Jednak jest chemia, no. Dziki, powodzenia.
Nie, no. <laughs> Mazu, ja cię kiedyś dorwę w tej Anglii, naprawdę.
<laughs>
Nie strasz, nie strasz, bo się dziki by... Dobra. <laughs>
Co jest?
Tu masz.
Oj, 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 nie, ja palę F-kę
Ło.
FK?
normalnie, muszę.
Tak, najlepiej, no.
No.
Dobra, nadrobiłem pół sekundy do Maza, jej.
Jest zabiłem.
Fajnie.
Więcej nadrobiłeś.
Nie no, było 6 sekund. A w sumie tak, no.
No to jest...
Już teraz więcej, okej.
Czekaj, Blueq, wezmę od ciebie pusta.
Dawaj.
Nie, bo ja sobie na spokojnie jeżdżę i...
Może nadgonimy.
No ja też na spokojnie, ale próbuję się gonić.
No.
Nie jest dobrze.
Dobra, dawaj.
No, a to wiesz, ja sobie na spokojnie jeżdżę, mówię o Oli i o kocie,
No. No, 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 no.
bo to najlepszy chyba rozmowa.
<laughs> No, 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 no.
No.
I cyk!
<laughs>
Ścianą.
Ja to najlepsze hamowanie.
Dana to przyjaciel.
Nie taki jak kot.
O!
Ojoj. Ojoj.
Oj, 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 dobra.
Nie!
Nie, no i
W sumie jeśli chodzi o
No nie, no
ciul.
kocie, no to
Ola.
Wpadłem w poślizg.
się skończyło Streja. W sumie Janek już o tym wie, mówiłem to kiedyś. Że Stray, no,
Skończyłeś już Streja? Jak się grało?
Ja muszę w ogóle zacząć.
bardzo fajnie. Fajna końcówka.
O, spoko.
Mega klimatyczna i wzruszająca.
O, fajnie.
Ciekawie.
Ale nie, Stray mi się podobał.
Ojoj.
Polecam. Jeśli każdy.
Ej, mam w sumie do was takie pytanie.
No.
Jak kupujecie bilet na pociąg albo dwaliście, to kiedy najlepiej kupić bilet na pociąg?
Jak najwcześniej.
Chodź.
No i wcześniej to lepiej, no.
Jak najszybciej, no, jak najszybciej, chyba tak.
Czyli taki dzień, 2 dni git?
No zależy, bo wiesz, teraz wakacje
Tydzień.
Tydzień, dwa, miesiąc, rok.
to lepiej miesiąc bez kitu, no. Dobra. Czekam jak coś.